Na dniach wyszedł dodatek do gry Indiana Jones and the Great Circle i jestem rozsierdzony, wkurwiony i rozpaczony. Czekaliśmy na dodatek chyba z niecałe 9 miesięcy, 10, bo z tego, co mi się wydaje, gra wyszła w grudniu tamtego roku. Już wtedy wiedzieli, o czym będzie dodatek, pewnie już wtedy nad tym pracowali i dostajemy produkt, który można przejść w 3 godziny, ale jeżeli nie miałeś oczywiście tej najlepszej hiper, ultra edycji gry, to musisz za ten dodatek zapłacić 90 zł. I to są dopiero kurcze jaja i Bethesda to są chuje. No bo słuchajcie, dodatek na 3 godziny gry za 90 zł, to aż się człowiek za głowę łapie i nie może zrozumieć tej praktyki, jaką Bethesda właśnie tu wykonała z Machine Games. Gra, no nie wiem, czy to jest dodatek, w sumie ciężko mi to nazwać dodatkiem, bo od dodatków się oczekuje, żeby co najmniej była jakaś większa nowa mapa, misje jakieś bardziej rozbudowane fabularnie, nowe mechaniki, nowe bronie, nowe coś, a tutaj? To jest, ja mam wrażenie, że to jest dodatek misji, taki mission pack w sumie, no bo tak, twórcy nie dodają w sumie nowej mapy, tylko jakby nowy poziom, żadnych nowych broni, żadnych nowych mechanik, dwie książki, które pozwalają, nie wiem, ulepszyć trochę Indiana Jonesa, ale tak to nic. Rozbawia mnie najbardziej, jak tutaj zapowiadali Rzym, odkryj Rzym, tutaj tajemnice miasta wiecznego, nie? A najlepsze jest to, że z tego Rzymu to tak naprawdę zwiedzimy jeden domeczek, a tak naprawdę 99% gry to jest w kanałach siedzimy, nie? To jest właśnie Rzym. I oczywiście napiszą to w opisie produktu, żeby przyciągnąć gracza, ale to jest wierutne kłamstwo. Ja na szczęście nie musiałem za to zapłacić, bo Indiana Jonesa dostałem wraz z zakupem nowej karty graficznej, więc miałem tą przyjemność po prostu zagrać w nią, powiedzmy, za darmo. No i tak, gdyby ona była za darmo, to byłaby bardzo fajna ta misja. Bo nie chcę, cały czas nie mogę nazwać tego dodatkiem, bo wtedy jestem jeszcze bardziej rozsierdzony i wkurwiony. Dobra, pomijając to, fabułka, no tam jest jaka jest, no ale to jest bardziej właśnie taki misja poboczna, więc nie ma tu mowy o jakiejś rozbudowanej fabule. Dodali parę zagadek, powiedzmy, i te zagadki w sumie mi się podobają. Chyba lepsze są niektóre niż te, co były w podstawce, więc to na plus akurat. No ale cały wątek tego orderu, jak to może po polsku byłoby, Zakonu Olbrzymów, to jest po prostu żenujące, nie? To jest na jakiejś mapce, małym poziomie zbieramy artefakty 3, żeby odnaleźć takiego Średniowiecznego uczestnika krucjat, więc no to też ta fabuła nie jest rozbudowana, ona jest żadna tak naprawdę. No mechanicznie, tak jak mówiłem, nic tam się nie zmienia, to jest wszystko to samo. No żadnych nowych broni, no taka nuda, nuda, no tak naprawdę jedyne co tam są fajne to zagadki, nie? Ale w podstawce były fajne zagadki, nie? Więc tutaj dobrze, chociaż tego nie zepsuli, bo rzeczywiście tutaj no ratuje trochę ten dodatek, no ale co tu można ratować za 90 zł? Dodatek, no Mission Pack, przepraszam. Także dzisiaj krótki materiał, bardziej z mojego rozgoryczenia za to, jak tutaj wydawcy potraktowali graczy, wypuszczając takie coś, tak naprawdę za 90 zł to jest żenujące. Jeżeli to by kosztowało, powiedzmy, nie wiem, 40 zł, mówię okej, dobra, to za 3 godziny zabawy, jakiś mission pack, dobra, ale za 90 zł nazywać to dodatkiem, jeszcze mówiąc, że ta gra, to, o, to w Rzymie się dzieje, Boże, jak super, odkryj tajemnicę, a tak naprawdę siedzisz 99% w grze w kanałach, o Boże, no naprawdę, to jest żenujące. Dlatego, jeżeli macie ochotę przejść tą grę i ten dodatek, no to chyba nie za pełną cenę. Znaczy grę tak, za pełną cenę to polecam, nie? Ale dodatek w życiu. Poczekajcie na obniżki, albo nie wiem, będzie jakaś tańsza wersja Premium Edition zwykłej gry, to wtedy możecie zagrać, ale za pełną cenę 90 zł w życiu. No dobra, z tej strony Lufa, a wy jesteście na kanale Grajsfera. Nara.